Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj chciałabym wam poopowiadać o tym, jak minął mój urlop. I wiemy, może to nie jest temat pierwszej potrzeby i najważniejszy na świecie, ale chciałabym wam powiedzieć, że po pierwsze, leki, które dostałam od endokrynologa, działają i jest po prostu taka niemiłosiernie ogromna poprawa, że nie jestem w stanie tego ogarnąć, że przez tak długi czas się męczyłam, a teraz się okazało, że to wszystko to tylko, tylko i aż hormony, a nie moje zepsucie i moja chora głowa. Po prostu odżyłam. W dodatku, tak jak wspomniałam, wzięłam urlop, więc tym bardziej tej energii było ogrom i mam nadzieję, właśnie się zastanawiam, czy słychać to po ostatnich filmikach, że jest lepiej, że już ten mój głos w ogóle jest taki bardziej życiowy i też filmy pojawiają się regularnie, dbam o ten kanał, chcę, żeby się rozwijał i naprawdę cieszę się z tej codzienności, mimo że mam teraz PMS-a teoretycznie, więc powinna być rozdrażniona, wkurzona, chęć na obżarstwo i tak dalej. I ta chęć, no trochę jest, ale jednak się hamuje, ponieważ rozpoczęłam odchudzanie, chcę schudnąć 5 kg. Jeżeli się uda 4 czy 3, to będzie spoko, ale te 3 to jest minimum, a później chcę utrzymać tę wagę do końca świata, jak długo mi się uda. Dzięki hormonom jest mi o wiele łatwiej, bo moja głowa przestała mnie sabotować, moje ciało przestało mnie sabotować i wszystko zmierza w dobrym kierunku. Opowiem Wam o urlopie, o tym, co się działo. Po pierwsze, w weekend tuż po tym, jak wróciłam do domu, byłam mega zmęczona, mimo że te leki brałam, to i tak to zmęczenie dało się we znaki. Trochę leżałam w łóżku, wiadomo, obiadki, zakupki, wszystko tam robiłam, co trzeba było, ogarniałam mieszkanie, ale jednak z takim lekkim dystansem, no bo trochę było zmęczenia mimo wszystko po tych wszystkich dniach pracy bez żadnego urlopu. No ale już w poniedziałek poszliśmy z chłopakiem na floating. Floating, czyli, no tak jak nazwa wskazuje, unoszenie się, dryfowanie w wodzie. Chodziło o to, ci co wiedzą, to wiedzą, a ci co nie wiedzą, to powiem, że wchodzi się do takiej kabiny, gdzie jest bardzo, bardzo słona woda. Tam pani mówiła, że jest 800 kilogramów soli, czyli prawie tona soli w takiej małej kapsule. No dobra, nie była aż taka mała, bałam się, że będzie klaustrofobicznie. Nie było tak źle, sufit był dosyć wysoki, mieściło się dwie osoby na luzie, myślę, że nawet 3 czy 4 by weszły, gdyby były takie tak dobrze poustawiane, więc naprawdę jeśli chodzi o ilość miejsca, było super.
No i było bardzo słono. Ta woda miała wtedy dużą wyporność i to ciało się unosiło w tej wodzie, więc była takie poczucie, nie wiem, takiej telekinezy, nie wiem, takiego dryfowania trochę w powietrzu, bo woda oprócz tego, że jest słona, to ma też temperaturę skóry, no po prostu ludzkiego ciała, przez co jak się tam leży, to praktycznie nie czuć tej wody. Masz wrażenie, że unosisz się w powietrzu i to jest, powiem szczerze, bardzo, bardzo dziwne odczucie. Zwłaszcza jak już troszkę się tam poleżało i nie wiem, jakoś tak przestałam ogarniać, mój mózg trochę wariował, bo nie wiedział, czy ja w ogóle leżę, czy ja się unoszę w powietrzu, co się dzieje, gdzie ja jestem. Miałam takie mega dziwne odczucia właśnie, jak tam sobie dryfowałam. W dodatku jak wchodzicie w dwie osoby, to ta osoba obok was też tak dryfuje i jak się na nią patrzy kątem oka, to to jest mega dziwne, że to ciało jest takie nieruchome na brzegu wody, no co prawda nie głową w dół, ale jednak miałam takie wrażenie takiego topielca i to było też niepokojące, zwłaszcza że my ze sobą nie rozmawialiśmy, żeby się dobrze zrelaksować, ale nie wiem, czy mnie to jakoś szczególnie zrelaksowało, że nie gadaliśmy, bo tak jak mówię, miałam takie dziwne odczucia, czy na pewno wszystko jest dobrze, czy my jesteśmy teraz w kosmosie, zamknięci w jakiejś kapsule, która, nie wiem, ma utrzymać nasze ciało przez kolejne kilkaset lat. <laughs> Moje myśli były mega, mega dziwne. Ale koniec końców, jak stamtąd wyszłam, to było takie wrażenie świeżości świata. Wiem, że to <laughs> mega dziwnie brzmi, ale wyszłam stamtąd i tak popatrzyłam na ulicę, od razu wiecie, był hałas, ludzie przechodzili, samochody, trąbienie, światło, pukanie, gadanie i tak dalej. Tyle hałasów, tyle bodźców nagle do mnie spłynęło, że to wszystko było takie aż dziwne, dziwne, takie nowe, że ten świat jest taki kolorowy i taki pełen bodźców, a tam w tej kapsule nie było praktycznie żadnych. Więc tak, to była taka, jak to się mówi, deprywacja sensoryczna, kiedy odcinasz się od świata i z jednej strony jest to fajne, bo jak już wyszłam, to było fajnie, miałam takie poczucie, że jestem gotowa na świat, jestem gotowa na te bodźce, jestem głodna tego świata, że chcę teraz iść, nie wiem, do knajpy, tu z kimś pogadać, tu chcę skakać, chcę puścić głośną muzykę, bo miałam tak mało bodźców przez te dosłownie 60 minut tylko byłam w tej kapsule, a nagle poczułam taki głód bodźców, gdzie ja przez cały czas, praktycznie, no większość życia mam tych bodźców za dużo, mam tego dość, mam ochotę się schować, Ukryć pod kołdrą, wyciszyć, zakładać słuchawki, uciekać tam, gdzie jest głośno, do cichszych miejsc, unikać tłumów. Zazwyczaj właśnie tych bodźców mam za dużo, a tutaj pierwszy raz chyba w życiu odczułam, że naprawdę tych bodźców potrzebuję, że jestem na to gotowa, że jestem tak wypoczęta niemiłosiernie, że naprawdę byłam w szoku totalnym. I z tego względu, przez ten taki odpoczynek, ale taki głęboki, bardzo Wam to polecam, przynajmniej żeby spróbować, żeby odczuć to, jak te bodźce nagle znikają, jak nie ma zapachu, nie ma wzroku, bo nigdzie nie patrzycie, zamykacie oczy, nikt was nie dotyka, bo praktycznie ta woda wydaje się być powietrzem. Wyłączacie swoje wszystkie zmysły i to jest tak niesamowite doznanie, że naprawdę wszystkim to polecam. A teraz o minusach. <laughs> Po pierwsze, jest to, no może nie jakaś mega droga zabawa, ale jednak dosyć droga zabawa. Tam kilkaset złotych to kosztuje, 300, 200, różnie to bywa. Po drugie, 60 minut to jest naprawdę długo i jak tam leżałam, to trochę mi się dłużyło, nie powiem, ale efekty po wyjściu są tego warte. Po trzecie, jest sporo przeciwwskazań do tego floatingu, więc naprawdę radzę to potraktować poważnie. Jeżeli osoby mają choroby psychiczne, to myślę, że mogą się dziwnie czuć, bo nagle zostają same zamknięte bez bodźców tylko ze swoją głową, więc jeżeli ktoś jest w takich ciężkich stanach, to to też nie polecam. Tam co prawda na tych przeciwwskazaniach była tylko schizofrenia wymieniona, ale mi się wydaje, że tutaj więcej zaburzeń mogłoby pod to podpadać, że zamykanie się właśnie w kapsule i gdzie masz tylko swoją głowę, nie masz na czym nawet oczu zawiesić tak naprawdę, no to to jest wyzwanie, więc tutaj bym uważała taki minus, że ta głowa, no ci różne ciekawe myśli podsuwa, tak jak z tym topielcem, to po prostu nie mogłam się pozbyć tej myśli, straszne. Po czwarte, woda jest słona, no oczywiście dzięki temu mamy tą wyporność, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś ma jakieś drobne zadrapania, jakieś małe ranki, że tam, nie wiem, skórka mu tam gdzieś się skubnęła, czy tam paznokieć, czy coś takiego, czy gdzieś się drapnął na ręku. O Jezus, jak to szczypie. Chryste Panie, jak to szczypie. I nawet pani uprzedzała o tym, że to będzie szczypało, że proszę sobie tutaj taką wazelinką posmarować i że wtedy będzie lepiej. No i ja sobie posmarowałam tą wazelinką, ale powiem wam szczerze, że i tak po czasie zaczęło mnie szczypać, tak jakby, nie wiem, skóra chyba się zaczęła pocić, ta wazelinka jakoś się zaczęła, nie wiem, tam roztapiać, przesuwać coś i nagle tak mnie <laughs> zaczęły szczypać palce, bo miałam dwie ranki na palcach, że po prostu Super relaks, normalnie wypas. A i jeszcze po piąte, chyba się nie zgubiłam w numeracji, było tam bardzo duszno. I powiem szczerze, że miałam lekkie problemy z oddychaniem. Kilka razy musiałam taki głęboki wdech wziąć, bo miałam wrażenie, że jest za mało tlenu i się trochę duszę. Więc tutaj choroby krążenia, zresztą to też jest w przeciwwskazaniach, jakieś choroby krążenia czy coś w tym stylu, to też jest duże, duże przeciwwskazanie. To nie jest tak, że ktoś se siadł i a dobra, ten nie może, ten nie może, napiszmy jakieś przeciwwskazania. Nie, jakby serio, tam jest duszno. To jest taka trochę sauna, można tak powiedzieć, taka sauna mokra, jakkolwiek, bo tam jest wilgotność dosłownie 100%, tam są ściany skroplone, sufit skroplony, no i leżycie w wodzie, więc tam jest po prostu 100% wilgotności i no może mieć to jakieś negatywne skutki na pływanie, <laughs> na oddychanie, <laughs> na pływanie. A by the way, odnośnie pływania, bardzo fajnie się pływało w tym. Wiadomo, no nie jakieś tam wielkie figury i tutaj opływam cały basen, no bo to była mała kapsuła, ale tak odpłynąć od ściany, dopłynąć do ściany fajnie, mega fajna zabawa. No, ale tak jak mówię, najlepszy efekt był dopiero po wyjściu, bo kiedy już tam byłam tą 50. minutę, to już naprawdę się zaczęłam zastanawiać, kurde, mogłabym już wyjść, już mam tego dość, a po wyjściu jest takie wow, więc tak poszłabym tam jeszcze raz, na pewno nie w jakiejś super bliskiej przyszłości, trochę to kosztuje, plus właśnie głowa tam, no, <laughs> pracuje mocno, ale myślę, że tak raz w roku na przykład się przejść do coś takiego, to myślę, że to jest całkiem, całkiem fajne. I to była dopiero pierwsza atrakcja urlopowa. <laughs> Kolejną atrakcją urlopową było sushi. Poszliśmy na sushi. Osoby, które oglądały mój odcinek, kiedy budowałam taką knajpę sushi bar czy coś w tym stylu, na pewno będą wiedziały, o co chodzi, jak powiem, że byłam na pływających łódeczkach. No i to jest sushi trochę droższe, ale bardzo, bardzo fajne i naprawdę było przepyszne. Zamówiliśmy krewetki w tempurze i to była taka, wiecie, taka świeża, chrupiąca tempura, dosłownie ledwo tam zdjęta, nie wiem, z patelni, czy z woka, czy skądś, z jakiejś frytownicy, nie wiem skąd oni to wyjęli, ale to było tak świeżutkie, jeszcze gorące, chrupiące i ta krewetka w środku, Boże, to było tak cudowne, jeszcze było trochę sosiku do tego, nie wiem, jakimiś też ziołami to posypali, no po prostu wspaniałe to było. Później mieliśmy takie standardowe krążki sushi, no to też tam była oczywiście krewetka, co tam jeszcze miałam? Łososia miałam i tatar z łososia też przepyszny, najlepszy tatar ever. A jadłam tak z około 4 czy 5 tatarów i żaden mi tak nie smakuje jak tam. I co jeszcze? No i jakieś tam rybki też były dodatkowe.
Wszystko w tych krążkach, więc no naprawdę mocno się najedliśmy. Wtedy już te ostatnie 3 krążki, to powiem szczerze, trochę wpychałam, no bo nie chciałam tam, że proszę tutaj o zapakowanie i tak dalej. Stwierdziłam, dobra, tam zjemy to jakoś, no i rzeczywiście te ostatnie kawałki nie było najłatwiej wcisnąć, ale wcisnęliśmy i byliśmy mega, mega najedzeni, to było tak pyszne. Niam, niam, niam. <laughs> Kolejna atrakcja urlopowa. Kolejną atrakcją było wyjście, nie wiem, do aquaparku w Redzie. To była wspaniała przygoda, niezapomniana. Był to mój też pierwszy raz w tym aquaparku, nigdy wcześniej tam nie byłam. Jedyny aquapark, w jakim byłam, a nie, byłam w dwóch. Byłam w aquaparku w Sopocie i byłam w aquaparku w Niemczech. Tam kiedyś, jak byliśmy w szkole jeszcze, chyba w gimnazjum, to była jakaś taka wycieczka szkolna do tego aquaparku i tam przy okazji jakiegoś teatru, a nie pamiętam, ale byłam w dwóch aquaparkach, to był mój trzeci raz w aquaparku. I było doskonale, było tak doskonale, że te 3 godziny, co my tam byliśmy, minęły w mig, po prostu tak szybko czas dawno mi nie płynął, <laughs> naprawdę. Tak jak w tym floatingu miałam takie zwolnienie, że o Boże, ile jeszcze. To tu po prostu, nie wiem, odwracałam głowę, cyk, pół godziny minęło. Zjechałam 2 razy, cyk, pół godziny minęło. Tak szybko to leciało, po prostu człowiek aż prosił w głowie, żeby ten czas przestał <laughs> tak szybko biec, żeby można było jeszcze pokorzystać z atrakcji. Było to w połowie maja i to w dodatku w środku tygodnia, więc naprawdę było tam mało osób. Żadnych kolejek na zjeżdżalnię, mało osób w jacuzzi, mało osób w basenach, na rwącej rzece. Tam praktycznie nikogo nie było, okej? Jakieś tam, nie wiem, 5 rodzin, może 10 rodzin maksymalnie na taki wielki aquapark, że czułam ogromny komfort i naprawdę skorzystałam z tych atrakcji, bo jak są tłumy, to kurczę, zamiast człowiek się cieszyć, bawić i pluskać, to stoi kurde 20 minut w kolejce z pontonem. No to gdzie jest ta zabawa? A tutaj naprawdę wszystko bez kolejki załatwiane, tak mało było osób. Najbardziej ze wszystkiego w sumie nie wiem, co mi się podobało, bo <laughs> wszystko mi się podobało. Po pierwsze, zjeżdżalnia odkryta, która tak imitowała taki, no nie wiem, taką harmonikę, była super, ale powiem szczerze, nie spodziewałam się takiej prędkości, była naprawdę szybka, zwłaszcza jak zjeżdżało się w dwie osoby, więc ta masa była większa i naprawdę szybko <laughs> tam się zjeżdżało. Były te dwie takie rodzinne, powiedzmy, zjeżdżalnie, też bardzo fajne, super się tam bawiłam. Kiedy we dwójkę zjeżdżaliśmy, to byliśmy bardziej stabilni w tej zjeżdżalni. Ona była kryta, ale bardzo szeroka, w ogóle zero klaustrofobii, zero objawów <laughs> klaustrofobii. A jak tam zjeżdżałam sama na pojedynczym pontonie, no to zaczęłam się odwracać, zaczęłam jechać tyłem i tak dalej, ale było ekstra. Druga zjeżdżalnia też fajna, chociaż wolałam tą większą rodzinną. No i była oczywiście szybka zjeżdżalnia, na której nie zdecydowałam się zjechać, dlatego że ja ogólnie się boję. A nie, przepraszam, jeszcze w jednym aquaparku byłam, <laughs> teraz mi się przypomniało, ale to był taki malutki aquapark, tam były, nie wiem, 3 zjeżdżalnie na krzyż, no ale faktycznie było tak. Na Mazurach byłam w takim mini, mini aquaparku i tam zjeżdżałam rzeczywiście ze wszystkich zjeżdżalni. Tam był taki lejek w ogóle, też w tamtym aquaparku na Mazurach. Był taki lejek, że w pewnym momencie jak wylatuje się z tej zjeżdżalni, to nagle tak powoli, powoli zataczasz takie kółka i spadasz tam chyba do 2 metrów woda była, no. Pamiętam, że jak tam wpadłam głową w dół, to nie wiedziałam, gdzie jest góra, a gdzie dół i jakoś, nie wiem, instynkt mnie po prostu wyprowadził na dno. Ja generalnie jako taką umiem pływać, ale no byłam w szoku, że wiecie, głową w dół na 2 metry mnie gdzieś tam wywaliło. Więc tak, wspominam to ciekawie. 2 razy zjechałam, drugi raz już na nogi, więc nie było źle, ale tak, ten lej był ciekawy. A teraz wracając do tego aquaparku w Redzie, to tam była ta super szybka zjeżdżalnia i ja się nie zdecydowałam, ponieważ tam był zjazd dosłownie pionowo w dół. I ja kiedyś zjechałam chyba w Sopocie na takiej szybszej zjeżdżalni. Pamiętam, że się tam zachłysnęłam wodą i modliłam się, żeby już się skończył ten zjazd, bo ja się zaraz uduszę i nie mogę oddychać. Więc to było dla mnie traumatyczne i nie chciałam tego powtarzać, bałam się, więc stwierdziłam, że nie zjadę na tej super szybkiej. Na szczęście aquapark w Redzie jest na tyle szeroki, czy po prostu ma tyle atrakcji, że to nie przeszkodziło mi w dobrej zabawie, bo tak jak mówię, były dwie kryte zjeżdżalnie, była ta odkryta, taka pofalowana jak harmonika, była jeszcze jedna kryta zjeżdżalnia, która w ogóle, może jak pierwszy raz tam zjechałam, o masakra! To była zjeżdżalnia, gdzie na końcu można było przez szybę oglądać rekiny. Te rekiny były małe, myślałam, że to będzie takie, wiecie, wielkie rekiny, tam zęby mi pokażą, a to takie małe dziadostwo było, ale nieważne. Ważne było to, jak ja zjeżdżałam i było nagle tak ciemno. O Boże, jakbym w ciemności się gdzieś poruszała, jak taki tunel czasoprzestrzenny, nie wiem. <laughs> Ciekawe doznania w ogóle w ciągu tego urlopu, no naprawdę, <laughs> same ciekawe. Koniec końców bardzo mi się podobało, jeszcze była rwąca rzeka, byłam też na tych wulkanach, takich jacuzzi wulkan, no tam po prostu woda tryskała, nawet nie podświetlali jej na czerwono ani nic, po prostu taka o woda. Ale akurat tak usiadłam, bo wiecie, ja nie wiedziałam, w którą stronę to pryska, że prosto mi na łeb takim strumieniem. <laughs> No hit. No, a na rwącej rzece też można było być na pontonach. W ogóle cała koncepcja pontonów mi się mega podobała. Fakt, że trzeba było je nosić ze sobą, więc to trochę tak, no nie za fajnie. Ale i tak uważam, że bardzo fajnie, bo zazwyczaj jest tak, że nie ma tych pontonów, trzeba samemu i tam wiecie, czasami się coś rozerwie, że skóra tam na tych zjeżdżalniach, bo o coś zahaczycie i tak dalej. Tutaj nie ma tego problemu, jest ponton, dziękuję, do widzenia. No i jeszcze jedna była zjeżdżalnia taka obrotowa i ja na początku zeschizowałam, bałam się, że to jest taka super szybka zjeżdżalnia, na której dosłownie zjeżdżasz do góry nogami, bo taka jest prędkość. Tymczasem okazało się, że to jest taka rodzinna rozrywka, że 4 osoby tam mogą wejść, no akurat we dwójkę byliśmy. To od dwóch osób tam chyba nie wiem ile było, 150 kilo minimum, no to tak akurat w sumie we dwójkę byliśmy. I na początku on sam zjechał z jakimiś innymi typami, bo ja się bałam, ale mówił, że nie, że to jest spoko, że naprawdę, że jest fajnie, że nie chlapało mocno w twarz, bo ja tego najbardziej się boję, że po prostu mnie zaleje twarz, nie będę mogła oddychać, ale nic tam takiego nie było, więc mówię, dobra, jedziemy i rzeczywiście była bardzo lightowa, bo to nie było tak, że ciągle człowiek zjeżdżał, tylko po prostu wjeżdżał do tego tunelu i musiał czekać, aż się przekręci trochę ta zjeżdżalnia, później znowu kawałek zjechał, później znowu czekał, znowu kawałek zjechał, znowu czekał i tam praktycznie, no nie wiem, byliśmy we dwójkę, więc może w czwórkę byłoby więcej chlapania, czy wody, czy nie wiem, jakiejś siły, ale we dwójkę naprawdę było lightowo, uważam, więc bardzo, bardzo polecam, było mega super i cały wyjazd oceniam doskonale, chętnie bym tam jeszcze pojechała i jak tylko będę brała jeszcze jakiś kolejny urlopik tam w środku tygodnia może, to bym chętnie z chłopem skoczyła sobie do takiego aquaparku się pobawić, bo to jest naprawdę super relaks. Po aquaparku, o dziwo, miałam zakwasy w rękach, bo ścigaliśmy się na rwącej rzece na pontonach. <laughs> I po prostu, no mięśnie nie były przyzwyczajone. Nogi ja mam po prostu stalowe, no dobra, aż tak nie, ale wiecie, nogi mam wyćwiczone, jednak co półmaratończyk to półmaratończyk, ale ręce to jest po prostu żart. Więc miałam zakwasy po rwącej rzece na pontonie. Super. <laughs> Dobrze.
Teraz czas na kolejną atrakcję tego urlopu. To był tygodniowy urlop, więc trochę tych atrakcji się tam zmieściło. Oczywiście w międzyczasie były zdrowe obiadki, gotowanie, sprzątanie, no i zajmowanie się zwierzaczkami, ale o tym może później powiem. Poszliśmy na ściankę wspinaczkową. I to w ogóle jest cała historia, jak do tego doszło, że ja się znalazłam na ściance wspinaczkowej. Otóż napisał do mnie kolega z pytaniem, czy ja bym nie chciała może wystartować w Runmageddonie. Ja sobie myślę, a w sumie kiedy jest Runmageddon? Okazało się, że Runmageddon jest we wrześniu. No i myślę sobie, kurde, no to super, to jeszcze mam czas, to jeszcze mogę się wyćwiczyć do tego Runmageddonu. Runmageddon, czyli na kilku, kilkunastu kilometrach są rozłożone różne przeszkody, które trzeba pokonać. No i taki Runmageddon, no bo i biegamy, i się musimy zmierzyć z różnymi trudnościami. No i sobie pomyślałam, kurczę, no jeszcze trochę czasu jest. Zapytałam chłopa, chłop mówi, nie no idziemy, nie ma problemu. <laughs> Chłop sportowiec, no to wiadomo, nie? Już podjął, tutaj podniósł rękawice, przyjął wyzwanie, wszystko. No i tak sobie myślę, kurde, bo to tam czytam, czytam o tym Runmageddonie, że w sumie to większość osób nie potrafi samodzielnie pokonać przeszkód, że potrzebna jest pomoc i że właśnie fajnie też grupowo tam iść. No to mówię, dobra, to zapytam tego, tego, siamtego. No i jakiś tam kolegów z pracy <laughs> znalazłam, zwerbowałam do mojego teamu. No i prawdopodobnie będziemy wszyscy razem startować. Oczywiście tutaj dużą rolę gra kwestia okresowa, bo jeżeli będę miała akurat niefartowny dzień, kiedy będzie Runmageddon, to nie będę mogła wystartować, nie będę swojego zdrowia tutaj narażać, ale jeżeli się wszystko powiedzie, jeżeli tam nic się u mnie nie przesunie, to idealnie będę mogła wystartować w Runmageddonie, bardzo na to liczę. No i właśnie w związku z tym Runmageddonem poczytałam, jakie tam są przeszkody, pooglądałam filmiki, no i tak sobie przypomniałam o tych moich zakwasach po rwącej rzece. <laughs> I sobie myślę, kurde, trzeba zacząć ćwiczyć porządnie, bo okej, te 12 kilometrów, co jest w klasycznej wersji Runmageddonu, to ja z palcem w dupie, że tak powiem, przebiegnę. Ale kurczę, weź tu te przeszkody pokonuj, jak to jakieś są ściany pionowe, takie wiecie, drabinki, jakieś opony na łańcuchach, jakieś sznury, czołganie się pod jakimiś siatkami, no masakra po prostu. Niektóre przeszkody w ogóle są wzięte z tego pola, gdzie trenują wojskowi, więc no to są naprawdę takie porządne przeszkody. No i w związku z tym pomyślałam, kurde, chłopie, <laughs> musimy iść na ściankę wspinaczkową, bo ja muszę zacząć ćwiczyć ręce. Muszę nie dość, że ćwiczyć ręce, że wiecie, trochę tam mięśnia mieć, tam ciężarki sobie popodnosić, to jeszcze muszę być sprytna, muszę mieć dobry chwyt, żeby to jakoś wszystko zagrało. No więc ścianka wspinaczkowa wydała się idealnym pomysłem. No i znowu, byliśmy w środku dnia, W środku tygodnia, więc nie było praktycznie żadnych ludzi, nigdzie nie trzeba było czekać ani nic, zero problemów, więc było bardzo fajnie. W dodatku były tam wyznaczone kolorami różne trasy dla tych takich żółtodziobów, ja byłam tym żółtodziobem, no i oczywiście dla bardziej zaawansowanych i tak dalej, tam było chyba z 6 czy 7 stopni trudności, więc naprawdę można było sobie wybrać, ja oczywiście level żółtodziób. No i jeszcze ten jeden poziom wyżej, niektóre udało mi się przejść, niektóre no niestety. Raz spadłam dupą na materac, też było fajnie, <laughs> ale ważne, że próbowałam. <laughs> W każdym razie naprawdę bardzo fajnie się tam bawiłam. W dodatku była tam też część siłowniana, był drążek, na którym nie umiem się podciągnąć. Ani razu. Ani razu. Także super, świetnie mi to poszło, nie podciągnęłam się, ręce mi drgnęły, natomiast na tym się skończyła zabawa. Ale za to ciężarki już sobie podnosiłam, tam nie wiem, wzięłam 2-kilowe i tam i bicepsa sobie trenowałam, i tricepsa za głowę tak brałam. Także tutaj było poćwiczone, oczywiście na koniec rozciąganie, no a później tylko zakwasy i na zakwasy narzekanie. <laughs> Także to był mój doskonały urlop, więcej nie miałam już atrakcji, ale uważam, że naprawdę fajnie spędziłam ten czas. Oczywiście trochę pieniędzy poszło, ale tych pieniędzy poszłoby dużo więcej, gdyby chcieć wyjechać gdzieś i płacić za hotel, a teraz stwierdziliśmy, że dobra, nie ma za bardzo kasy, to zrobimy sobie taki bardziej, powiedzmy, budżetowy wyjazd, ale no nie był do końca budżetowy, no bo wiecie, tu ścianka, tu sushi, tu jakieś tam floatingi, tu jakiś aquapark, to też wszystko kosztuje, ale wiadomo, że jak się obetnie te ceny za nocleg, za jakieś tam dodatkowe wyżywienie i tak dalej, no to jest o wiele lepiej i naprawdę bardzo korzystnie to wyszło. Mój budżet jakoś specjalnie na tym nie ucierpiał, także bardzo się z tego cieszę. Polecam Wam urlopy i niekoniecznie może musicie gdzieś tam sobie wyjeżdżać, może nawet w waszej okolicy coś fajnego się znajdzie, chociażby na łonie natury, jakieś ładne widoczki na polankach, w lasach. O właśnie, byliśmy jeszcze na bieganiu. I akurat tak się złożyło, że był zachód słońca i byliśmy na wzgórzu, biegliśmy na to wzgórze. Słońce zachodziło, piękne to było. I wiecie, ile nas to kosztowało? 0 złotych. Za 0 złotych taka atrakcja. Po prostu cudowny widok, jak to słońce tak się rozlewało na horyzont i ten pomarańcz, żółć, w ogóle gra kolorów, no wspaniały, po prostu wspaniały widok. Za 0 złotych taka atrakcja, także myślę, że nawet jak nie macie specjalnie budżetu na wakacje, to też fajnie będzie coś w okolicy znaleźć. Graliśmy oczywiście w planszówki, graliśmy w Spirit Island, czyli moją ulubioną planszówkę.
Ale to nie tak, że ja chciałam, to nie tak, że tylko ja chciałam. To chłop też mnie pytał, czy pogramy, więc tutaj to też jest jego jedna z ulubionych planszówek. I naprawdę super ten czas spędzony, bardzo miło. Ten tydzień urlopu był mi tak potrzebny. Wydaje się też być tak długi, jakbym dosłownie miesiąc była na zwolnieniu. Boże, jak ja tego potrzebowałam, jak ja wypoczęłam, jaka jestem szczęśliwa. I gdyby nie to, że trzeba jutro znowu do pracy, to pewnie bym... Ach, <laughs> to bym tak się cieszyła, a tu no trzeba wrócić do rzeczywistości, trzeba zarabiać na chleb, że tak powiem. No i trudno, ale przynajmniej mam na to siłę i czuję, że dam radę przynajmniej przez te najbliższe tygodnie na spokojnie sobie pracować bez poczucia przytłoczenia. Oby tak było. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego materiału. Jest troszkę długi, ale no nie było łatwo zebrać te wszystkie doświadczenia w jeden film. Mam nadzieję, że przynajmniej był dla Was ciekawy, różnorodny, może inspirujący, kto wie. A tymczasem życzę Wam wszystkiego najbardziej relaksującego. Do widzenia!